Magia chaosu, czyli podstawy magii chaosu Peter James Carroll i Austin Osman Spare. Ja nazywam się Daniel Domaradzki, jestem autorem książki Siła Umysłu – Sekrety programowania podświadomości, a w tym odcinku pomówimy sobie o tym, czym jest magia chaosu i jak to w ogóle działa. Zapraszam na materiał. Magia chaosu to system pracy z umysłem, który czerpie z innych szkół, zapożycza metody z innych systemów i przede wszystkim stawia na eklektyczność oraz praktyczność. Ten system programowania podświadomości, mimo tego, że owiany tajemnicą, bazuje tak naprawdę na wielu współczesnych metodach psychologicznych i pozwala nam zaprogramować swój umysł w taki sposób, aby osiągnąć korzystne dla nas rezultaty. Korzystając z magii chaosu możemy między innymi zwiększyć pewność siebie, przekształcić swoją osobowość i doznać wewnętrznej transformacji, a przede wszystkim zaprogramować swoją podświadomość tak, aby wspierała nas w realizacji różnych celów, niezależnie od tego, czy są to błahe cele, czy naprawdę ważne cele życiowe, czyli nasze magnum opus. Magia chaosu ma to do siebie, że nie zwraca szczególnej uwagi na filozofię czy też ideologię. Stawia ona na praktyczność, to znaczy, że niezależnie od tego, jak bardzo trywialne może wydawać się dane działanie, jeżeli pomaga ono tobie osiągnąć swój cel, to jest rozsądne zastosowanie jego w swoim arsenale. Znaczy to między innymi, że jeżeli chcesz stosować techniki magii chaosu, to nie musisz zgłębiać setek magicznych grimuarów czy też innych pradawnych ksiąg, tylko po to, aby nauczyć się co nieco o mitologii i o wierzeniach pradawnych ludów. Magia chaosu koncentruje się głównie na skutecznych, czyli efektywnych technikach, które pomagają tobie zaprogramować podświadomość, zmienić swój mindset i przede wszystkim przyjąć pozytywne nastawienie na świat. Nastawienie, które mówi ci, że jesteś w stanie wpłynąć na wszystko i za pomocą mądrej oraz ciężkiej pracy możesz sam kształtować swoją własną rzeczywistość i to, co dzieje się dookoła ciebie. Stosując techniki magii chaosu, zdajesz sobie sprawę, że jesteś naprawdę magiem, czy też magusem, to znaczy osobą, która za pomocą różnych technik pracy z umysłem, które nie są znane powszechnemu ludowi, jest w stanie wpływać zarówno na swoją świadomość, jak i na wydarzenia, które dzieją się dookoła niej. Magia chaosu została zapoczątkowana w latach siedemdziesiątych przez osobę, która nazywa się Peter James Carroll. Tak się składa, że znam go osobiście, ponieważ Peter Carroll jest moim mentorem, to znaczy uczę się bezpośrednio od niego.
Peter Carroll w latach siedemdziesiątych wspólnie z kilkoma innymi ważnymi postaciami przyczynił się do powstania i rozpowszechnienia nurtu magii chaosu. Był on także współzałożycielem zakonu Illuminatów Thanaterosa. Peter Carroll aktualnie prowadzi szkołę magiczną, która nazywa się Arcanorium College. Co ciekawe, Peter Carroll jest z wykształcenia fizykiem, który specjalizuje się w mechanice kwantowej. I wbrew temu wszystkiemu, co można znaleźć w internecie, nie wygląda to tak, jak opisują to popularne kanały na YouTubie, czy też wszelkiego rodzaju książki o manifestacjach. Peter Carroll ma swój własny sposób patrzenia na rzeczywistość. Postanowił on dawno temu, że zamiast opisywać rzeczywistość za pomocą mistycznych czy magicznych wyrażeń, spróbuje to zrobić za pomocą fizyki kwantowej. Natomiast, jako że jest on z wykształcenia fizykiem, używa faktycznych istniejących wzorów do modelowania rzeczywistości, czy też obliczania prawdopodobieństwa zadziałania magii. To podejście swego czasu spotkało się z falą krytyki, ponieważ większość magów miała podejście w tych czasach raczej mistyczne. Peter natomiast pokazał im innowacyjne podejście do systemów ezoterycznych i zaprezentował, w jaki sposób można połączyć współczesną naukę i niewyjaśnione paradoksy oraz fenomeny fizyki kwantowej z magią, ezoteryką i okultyzmem. Kolejną istotną osobą jest Austin Osman Spare. Austin Osman Spare, mimo że nie był stricte magiem chaosu, to jednak przyczynił się do rozpowszechnienia tego nurtu i podłożył solidne fundamenty pod podstawowe techniki wykorzystywane po dziś dzień w magii chaosu. Austin Osman Spare stworzył swój system sigilizacji, czyli pracy z symbolami, który opierał się na programowaniu podświadomości. Polegał on na tym, że za pomocą wykorzystywania różnych symboli kodował intencje w swojej podświadomości i później czekał, aż jego podświadomość sama popchnie go do działania, a jego cele się zmanifestują. Oprócz tego Austin Osman Spare stworzył własny model opisu rzeczywistości, który opierał się na jednej podstawowej rzeczy. Kia, czyli czymś, co można nazwać naszą nadświadomością, czystą wolą, a być może i nawet esencją duszy. Ale to już jest temat na inny materiał. Podstawowe techniki stosowane w magii chaosu to między innymi sigile, servitory oraz praktyka inwokacji. Sigile to symbole, które od tysięcy lat były stosowane przez starożytne ludy do reprezentacji pewnych znaczeń. Można powiedzieć, że w dzisiejszych czasach symbol pełni rolę wyrazu czy też całego zdania. Symbol pomaga opisać coś, co jest ciężko opisywalne słowami. Wykorzystując sigile do opisywania pewnych rzeczy, łatwiej jest nam uchwycić to, co pozostaje nieuchwytne dla umysłu złożonego i ścisłego.
To znaczy na przykład niektóre abstrakcyjne koncepcje, emocje czy też inne idee, które ciężko opisać słowami i jasno zdefiniować za pomocą istniejącego języka. Dlatego właśnie sigile i symbole w czasach starożytnych cieszyły się taką popularnością. Austin Osman Spare był osobą, która odkryła technikę sigilizacji na nowo i stworzyła swój własny system w oparciu o właśnie tę praktykę oraz alfabet pragnień. Nie trzeba było długo czekać, aby technika sigilizacji proponowana przez Austina Osmana Sparea rozpopularyzowała się nie tylko w Wielkiej Brytanii, ale także i na całym świecie. Warto także dodać, że zarówno Peter James Carroll, jak i Austin Osman Spare są okultystami pochodzenia brytyjskiego. Niestety z racji tego, że Austin Osman Spare urodził się kilka dekad wcześniej od Petera Carrolla, to nie udało mi się go poznać osobiście, ponieważ już nie żyje. Peter Carroll natomiast mieszka całkiem niedaleko mnie, żeby nie zdradzać szczegółów, i mogę śmiało powiedzieć, że ma się świetnie. Jako ciekawostkę dodam, że również trenuje on fizycznie, podobnie jak ja. Także czasem wymieniamy się mailami na temat treningu siłowego. To, co nas różni jednakże, to można powiedzieć, że Peter Carroll używa treningu siłowego do magii chaosu, a ja wykorzystuję techniki magii chaosu do osiągania lepszych wyników w treningu siłowym i nie tylko. Wracając do sigili, sigile działają w taki sposób, że reprezentują w sposób graficzny intencję maga, czyli tworzy się sigil, który ma na celu reprezentować jakąś konkretną intencję, następnie wprowadza się go do swojej podświadomości i czeka, aż on się zmanifestuje. Praktyka tworzenia sigili jest troszeczkę bardziej skomplikowana niż to, co teraz powiedziałem, ale to również temat na inny materiał. Za pomocą sigili możesz przeprogramować swoją podświadomość, podobnie jak za pomocą autosugestii, indukcji hipnotycznej, czy też na przykład afirmacji. Kolejna technika w magii chaosu to servitory. Servitory są takim jakby chowańcem, czy też mentalnym sługą, który towarzyszy tobie i wspomaga cię w realizacji twoich celów. Z psychologicznego punktu widzenia można powiedzieć, że serwitor to mentalny program albo konstrukt psychiczny, który został stworzony i wyodrębniony w twoim umyśle. Działa on mniej więcej tak, że programujesz go na pewne zadanie, a później siedzi ci on z tyłu głowy i regularnie przypomina o tym, co miałeś zrobić, czy też pcha do zrealizowania konkretnych założeń. Jeżeli stworzyłbym teraz serwitora, który miałby na celu sprawić, że jestem osobą silniejszą fizycznie, to taki serwitor regularnie przypominałby mi o tym, aby chodzić na siłownię, nie opuszczać treningów i przede wszystkim dodawał mi motywacji oraz energii i siły fizycznej podczas treningu na siłowni. Jak to działa? Na przykład w taki sposób, że za pomocą różnych technik hipnotycznych możesz wykorzystać serwitory do tego, by zaprogramowały Twój umysł i oszukały go, starając się wmówić mu, że dzieje się coś groźnego. Czyli na przykład, kiedy idę na trening i wyciskam sztangę i chcę wycisnąć z siebie nieco więcej mocy, to mój serwitor, którego stworzyłem w tym celu, jako część mojej jaźni, czy część mojej duszy, w zależności od tego, jak preferujesz nazywać takie rzeczy, będzie konkretnie mnie nastawiał, zmieniał mój mindset i przede wszystkim hipnotyzował podczas treningu, abym stał się bardziej agresywny i bardziej pewny siebie. Oczywiście, kiedy zmieni się mój nastrój, nie dzieje się tutaj nic magicznego, to znaczy nie dostępuję nagle jakiejś magicznej mocy prosto od Boga, która pozwala mi wycisnąć pięć kilogramów więcej na sztandze. Taki serwitor działa w taki sposób, że powoduje wyrzut pewnych hormonów w moim organizmie, zmienia mój mindset i przede wszystkim pobudza mnie do działania. Można zatem powiedzieć, że z psychologicznego punktu widzenia taki serwitor pełniłby rolę mojego osobistego, niewidzialnego hipnotyzera, który jest ze mną przez cały czas i cały czas motywuje mnie do działania. To troszeczkę tak jakby nasłuchać się motywacyjnej muzyki albo naoglądać filmów motywacyjnych przed treningiem, a później pójść na ten trening i potem okazuje się, że nagle masz nieco więcej energii. W podobny sposób działają serwitory. Oczywiście serwitory można stosować nie tylko do treningu na siłowni. Ja wspomniałem o tym, ponieważ oprócz tego, że jestem ekspertem od programowania umysłu, to także zajmuję się treningiem sportowym, ale to również jest temat na inny materiał. Inwokacje, można powiedzieć, są czymś, co przypomina modelowanie z N L P, czyli neurolingwistycznego programowania. Inwokacje z psychologicznego punktu widzenia działają tak, że wcielasz się w jakąś postać, czy też energię, albo i nawet abstrakcyjne wydarzenie. To znaczy, że w zależności od Twojego celu, weźmy sobie teraz za przykład znowu trening na siłowni. Jeżeli chcę być silniejszy na siłowni albo byłbym sportowcem, który uprawia sporty walki, to w tym wypadku przed treningiem, czy też przed ważną walką mógłbym wykorzystać inwokację, aby przyzwać dane bóstwo, niech to będzie na przykład Ares, bóg wojny, wcielić się w jego postać i sprawić, że mój mózg zostanie zahipnotyzowany I w to uwierzy. Dzięki temu będę mniej odczuwał ból, skróci się także mój czas reakcji, dzięki czemu będę szybszy, moje serce zacznie pracować szybciej, ponieważ organizm uzna, że jestem na wojnie i jestem zagrożony i pomoże mi to wycisnąć z siebie więcej mocy fizycznej. Czyli podziała to podobnie do hipnozy, ponieważ to właściwie jest autohipnoza, czyli hipnoza samego siebie poprzez czynności rytualne i nastawi to mój umysł, mój mindset na to, że trzeba w tym momencie działać i to działać konkretnie. Inwokacja zazwyczaj polega na stworzeniu rytuału, który ma na celu przyzwać konkretną istotę, czy też konkretną emocję i sprawić, aby twoja świadomość to wchłonęła. Pomaga ci się to przepełnić konkretnymi emocjami, na przykład radością. Dla przykładu, jeżeli byłbyś komikiem, to mógłbyś przywołać na przykład greckiego boga Dionizosa i modelować jego postać. Później, wychodząc na scenę, łatwiej by ci było się wyluzować i rozbawić publiczność. Pomimo tego, że magia chaosu jest systemem ezoteryczno-okultystycznym, to tak naprawdę czerpie z wielu współczesnych metod psychologicznych. Jakby nie patrzeć, większość z technik magii chaosu można wytłumaczyć za pomocą współczesnej psychologii. Dodatkowo część z nich została imitowana przez założycieli innych systemów. Na przykład w systemie N L P, czyli neurolingwistycznego programowania, można spotkać się z wieloma technikami, które są tożsame z technikami magii chaosu, tylko że nazywają się inaczej. Także jak widać, niezależnie od tego, jak lubisz sobie nazywać pewne rzeczy, to mechanizmy, które działają na twoją psychikę, są tak naprawdę albo takie same, albo bardzo podobne. Idąc zatem za ciosem, można powiedzieć, że zgłębianie wielu różnych systemów pozwala tobie spojrzeć na rzeczywistość z różnych perspektyw. Jedne osoby będą preferowały mistyczne wyjaśnienia, inne osoby będą preferowały psychologiczne i naukowe wyjaśnienia. Niezależnie od tego, po której stronie barykady stoisz, ważne, aby zachować otwarty umysł i zanim się oceni skuteczność danej techniki, to najpierw wypróbować ją i sprawdzić, czy faktycznie działa. Jeżeli tak, można ją wdrożyć do swojego arsenału umiejętności. Jeżeli nie, odrzucasz technikę i zajmujesz się inną. Dodatkowo dodam jeszcze, że każdy może reagować inaczej na różny rodzaj praktyki. Na przykład pewne osoby mogą lepiej zareagować na różne techniki pracy z umysłem, jeżeli powie się im, że są to techniki magiczne, przedstawi im starożytne księgi, które opisują te metody I wykorzysta do tego przedwieczne rytuały czy też starożytne szaty. Nadając tym praktykom taką aurę mistycyzmu, pewne osoby mogą zwyczajnie lepiej się zmotywować do pracy i bardziej do tego przyłożyć oraz uwierzyć w siebie, co sprawi, że ich podświadomość będzie traktowała te działania jako naprawdę ważne. Pomoże im to uwierzyć w swoją własną moc i sprawić, że za pomocą efektu placebo ich wola się zmanifestuje. Z kolei inne osoby mogą preferować naukowe, psychologiczne wyjaśnienia, ponieważ mają z natury sceptyczny umysł. Takie osoby często odrzucają wszelkie mistyczne wyjaśnienia, dogmaty oraz grimuary i lepiej funkcjonują, jeżeli wytłumaczy im się pewne zjawisko na bazie psychologicznych mechanizmów. W tym wypadku można postrzegać praktykę inwokacji znaną z magii chaosu jako modelowanie innej osoby, czy też modelowanie danej emocji, co tak naprawdę jest bardzo realistyczną grą aktorską, która wprowadza adepta magii chaosu w stan autohipnozy. Sigile z kolei w tym wypadku działałyby podobnie do afirmacji i pomagałyby zaprogramować naszą podświadomość. Natomiast serwitory byłyby wykorzystywane jako półświadome myśli zwane myślokształtami, które są zbiorem różnych informacji, podobnie jak program w komputerze. Można powiedzieć, że taki serwitor byłby czymś podobnym do struktury składającej się z kilku różnych serwitorów, które działają ze sobą w zgodzie i mają konkretnie zakodowane, że jeżeli dzieje się to, to reagujesz tak, a jeżeli dzieje się coś innego, to reagujesz inaczej. Wprowadzenie takich złożonych instrukcji do mechanizmu działań serwitora pozwala sprawić, że jest on w stanie wypełnić swoje zadanie w bardziej kompleksowy i dokładny sposób, ponieważ ma on więcej niż zakodowaną jedną intencję. Ma tych intencji kilka, dzięki czemu wie, co zrobić w danym przypadku. Taki serwitor byłby czymś w rodzaju takiej natarczywej myśli, która powstaje u nas w głowie i cały czas nam krąży i nie możemy się jej pozbyć, dopóki nie zrobimy tego, co chodzi nam po głowie. Można to porównać na przykład do tego, gdy usłyszymy piosenkę w radiu, której wcale nie lubimy, ale zawieruszy się nam w głowie i non-stop w kółko się odtwarza. Serwitor działałby podobnie i podświadomie pchałby nas do tego, abyśmy wykonywali konkretne działania. Serwitor może także zmieniać nasz mindset i sprawiać, że jesteśmy bardziej pobudzeni albo bardziej zrelaksowani. Może sprawić, że będziemy bardziej gadatliwi i będziemy duszą towarzystwa, a może także sprawić, że spotykając się z konkretnymi osobami, jeżeli nie chcemy zdradzić zbyt wielu informacji o sobie, będziemy mieli swoje emocje na wodzy, zamkniemy buzię na kłódkę i będziemy bacznie obserwować, co się dzieje dookoła nas. Natomiast jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat pracy z umysłem, Zachęcam Cię do kupna mojej książki Siła Umysłu – Sekrety programowania podświadomości. Zawiera ona ponad sto różnych technik programowania umysłu, od tych mistycznych po te naukowe. Także niezależnie od tego, czy posiadasz umysł sceptyczny czy mistyczny, znajdziesz w tej książce coś dla siebie. Jeżeli natomiast chcesz się dowiedzieć więcej na temat praktyki magii chaosu, to śmiało zadawaj pytania w komentarzach na dole. Z chęcią je wszystkie przejrzę i udzielę Ci odpowiedzi na nurtujące Cię pytania oraz pokieruję dalej, jeżeli temat zainteresowałby Cię głębiej. Na dzisiaj to by było na tyle. Życzę udanego dnia i nie zapomnij dać łapki w góry, subskrybować kanału i ustawić dzwoneczka, aby pozostać na bieżąco z nowymi materiałami.